Wygrał go.
Ojej.
No się weszło. Nie, on się tylko trzy razy, jak się poddaje.
Przyklepnął się, no.
A dobrze go nie dusi.
Znowu złapał.
Tak to było zajebiście.
O! Nie, to że nie wtedy wejdzie jeszcze raz, to
Będzie musiał go puścić. Nie no, zaraz będzie tak. Przerwa.
Nie wiem, zobaczymy.
Jak go nie udusi, to...
Mówię, dobrze, płynął przed to o, uciekł mi.
Chciał mu ten... Trójkąt, trójkąt mu chciał założyć, widzisz? Widzisz, trójkąt mu założył. Kurwa.
No.
Bywa. Kurwa, z trójkątem go nie udusi. Kurwa, teraz Achillesa. Achilles, o widzisz? Achillesa zakłada, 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 Achillesa zakłada.
Dominik, dobrze podpowiadasz.
Ręką nogę. No.
Chciałeś patrzeć.
Tylko, nad, widzisz, ten, ten mu, a on mu, no. On mu, a ten mu. Widzisz, ten, temu, temu białemu Achillesa zapiął, lepiej.
Aha.
Tam, tam, ten mu też zapina.
Nie będzie dzisiaj.
Mieliśmy to na treningach.
Nie będzie dzisiaj Dominik.
Nie, nie boli.
No spoko, spoko. Rozmawiam.
Dawaj, Artur! Jeszcze!
Usiądź na niego, kurwa, siadaj. No, bo to miasto. Nie wystarczy rok potrenować i możesz na ringu się na legalu pobić. To jak ja w tym roku to... A,
A bo go dusił, zobacz,
no, no, dusi mu.
Też nie do tego.
Wynoszenie, wynoszenie. Nie złapał go.
O,
Znowu wynoszenie. Nie, nie, nie złapał.
Dawaj,
Nie.
No, ja się pozwalam zrobić.
Koniec pierwszej rundy. W przypadku patowej sytuacji lub braku akcji w parterze, gdy przez dwadzieścia sekund nic się nie dzieje, nie dotyczy to siadu oraz wspięcia na plecy, sędzia może zdecydować o wznowieniu walki w stójce. Z innych zasad wygrana przez niezdolność do walki T K O, gdy sędzia maty widzi, że jeden z zawodników odniósł poważną kontuzję lub inne fizyczne problemy uniemożliwiające mu kontynuowanie walki, powinien wstrzymać starcie i wskazać przeciwnika jako zwycięzcę. Decyzja taka jest prawem sędziego, który może, lecz nie musi wspomóc się z konsultacją z lekarzem zawodów. Lekarz również ma prawo nie dopuścić do dalszej walki kontuzjowanego zawodnika. Lub może być jeszcze wygrana przez poddanie, oklepanie trzy razy lub więcej w matę, ciało własne lub przeciwnika, lub werbalnie okrzek. Ring wolny, drugie starcie.
U. U. Mentalnie. To by się nie My trochę pokombinował mentalnego, mówię, lepszej kurwy.
Dawaj go tłucz!
Z łokcia i z bani nie można. Nie wiem. Nie wiem. Kurde, nie znam. To chyba teraz nie.
Majtki mu zdejmij.
Tak to leży tylko no.
Uważaj, Artur, uważaj! Już nie mają siły.
Proszę Państwa, na skutek poddania przeciwnika zwyciężył Artur Grabowski z Kosynia. Puchary ufundowane przez sponsorów. Dziękujemy zawodników za zaciętą walkę. Do następnej walki bokserskiej zapraszam do ringu Chudzia Cezary, Gwardia Szczytno, narożnik czerwony i Damian Domian, Gwardia Szczytno, narożnik niebieski.
Wydajcie, to masz siłę. No bo mówiłem, że nie. Sorry, sorry. Nawet nie znają. Daj, daj. Piąteczka, Arturo.